Przyszłość należy do tych, którzy będą tworzyli własne produkty pod własną marką. Jeśli chcesz zarabiać gigantyczne pieniądze, musisz przestać sprzedawać swój czas, bo czasu nie powielisz. Zamiast tego wyprodukuj coś, co możesz mnożyć w nieskończoność i sprzedawać to, ile się da. Wszędzie. Właśnie teraz masz niepowtarzalną okazję, aby dość szybko zacząć zarabiać gigantyczne pieniądze. Niedługo marki będą powstawały jak grzyby po deszczu. Dlaczego? Bo nadchodzi rewolucja w handlu. Mamy tak zwaną produktyzację i erę marketplace'ów oraz centrów logistycznych, do których dosłownie dostarczasz tylko swój produkt i nic nie musisz robić. Produktyzacja oznacza, że mamy jeden listing w wynikach wyszukiwania i wygrywa głównie ten sprzedawca, który sprzeda ten produkt jak najtaniej. A mając własny produkt, masz osobny listing i nie bijesz się z innymi sprzedawcami o dziesięć procent marży, tylko wszystkie pieniądze zostają u Ciebie. Allegro, Amazon, eBay, Kaufland, Erli. Wszystkie te miejsca chcą wyciąć handlarzy po to, aby współpracować głównie z producentami. Dlatego teraz to jest najlepszy czas dla Ciebie. Wyobraź sobie, że Ty masz swój produkt, na przykład skórzany portfel, obroża dla psa lub kota, może jakiś konkretny kosmetyk, może perfumy do samochodu, a może własna marka kawy albo porcji orzechów jako zdrowa przekąska. Może chcesz wyprodukować jakąś zabawkę czy element garderoby, a może jakieś przybory kuchenne lub coś na siłownię. Nieważne, wyprodukujesz coś pod Twoją markę, coś, z czego naprawdę będziesz dumny. Nawet jak masz tylko na jednej transakcji pięćdziesiąt złotych czystego zysku, sprzedaj tylko jedną sztukę dziennie na Allegro polskie, czeskie, słowackie, O L X, eBay, Erli, Kaufland niemiecki, Kaufland polski, eMAG rumuński, bułgarski, węgierski. Sprzedaj też tylko jednej osobie dziennie na własnym sklepie internetowym i pomnóż to przez trzydzieści dni. Wychodzi sześćset złotych dniówki, czyli osiemnaście tysięcy złotych miesięcznie na czysto, przy założeniu, że masz tylko pięćdziesiąt złotych czystego zysku i sprzedasz tylko jednej osobie dziennie na każdym z tych miejsc. Mając własny produkt, bardzo szybko będziesz mógł rzucić pracę i zaczniesz biznes nawet tam, gdzie mieszkasz. Wcale nie musisz wynajmować biura czy zatrudnić pracownika na początku. Posłuchaj, ja robię rok do roku ponad milion złotych, sprzedając niszowy produkt. Długopis ze ściągawką. Po prostu produkuję za złotówkę, a sprzedaję za osiemnaście dziewięćdziesiąt. Codziennie sprzedaję między dwieście a trzysta długopisów i na koniec miesiąca mam ponad sto tysięcy złotych ze sprzedaży tylko tych długopisów. A wyobraź sobie, co będzie, jak ty będziesz sprzedawał bardziej dochodowy produkt niż ja, jaką kasę będziesz wtedy zarabiał. Jeśli chcesz, pomogę zbudować ci taką firmę całkowicie od zera. W moim autorskim programie pokażę Ci, jak znaleźć pomysł na produkt i kogoś, kto Ci go wyprodukuje w Polsce. Jak zabezpieczyć swój pomysł tak, aby nikt Ci go nie ukradł. Jak to sprzedać, jak napisać ofertę, gdzie to sprzedać, jak docierać codziennie do setek tysięcy klientów, aby mieć dzień w dzień setki zamówień. Jak ten sam produkt sprzedawać w Niemczech, aby dodatkowo zarabiać w euro.
Jak wyjść na pozostałe marketplace'y. Pokażę Ci też w praktyce, jak wprowadzam pięć różnych produktów na rynek. Czyli otrzymasz calutkie moje know-how wraz z bazą kontaktów. A dodatkowo spotkamy się kilka razy na żywo online, abym mógł pomóc Ci konkretnie w realizacji Twojego konkretnego pomysłu. Dostaniesz też ode mnie bonusy, wzory dokumentów, checklisty, poradniki rozwiązujące konkretne problemy i to wszystko jest po to, żeby cały program zwrócił Ci się od razu po zakupie. Kliknij teraz w link pod tym nagraniem, a pomogę zbudować Ci firmę opartą na jednym produkcie, tak żebyś zarabiał tak samo jak ja, kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie przez lata. Kliknij w link poniżej.